Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Porażka w Niecieczy niczego nie zmienia. Jedziemy dalej. Czas na szpil. Mecze z Podbeskidziem nigdy nie należały do łatwych, a zwłaszcza te rozgrywane przed własną publicznością. Rzućmy okiem na bilans dotychczasowych gier z góralami. Obie drużyny spotkały się po raz pierwszy latem dwa tysiące trzeciego roku w ówczesnej drugiej lidze. Ruch przegrał wtedy w Bielsku jeden do dwóch, a premierowe trafienie w spotkaniach z góralami zanotował dla naszego zespołu Edward Cecot. W rewanżu przy Cichej padł remis dwa do dwóch po dwóch golach Mariusza Śrutwy. W ostatniej kolejce sezonu dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem niebiescy wygrali na Cichej z Podbeskidziem cztery do zera, po czym świętowali awans do ekstraklasy. Drugie i jak dotąd ostatnie zwycięstwo przed własną publicznością zanotowaliśmy jesienią dwa tysiące czternastego roku, gdy po golach Rołanda Gigołajewa i Grzegorza Kuświka Ruch zwyciężył dwa do zera. Domowy bilans jest więc ujemny i na jego poprawienie będziemy liczyć w czwartkowy wieczór. W przeszłości niebiescy dużo lepiej radzili sobie w meczach rozgrywanych w Bielsku, dzięki czemu ogólny bilans jest bardzo wyrównany. To osiem remisów i po siedem zwycięstw obu zespołów. Przed nami spotkanie numer dwadzieścia trzy. W ostatnich latach gorycz porażki odczuwaliśmy wyjątkowo rzadko. W miniony piątek piłkarze Ruchu kończyli mecz bez zdobyczy punktowej dopiero po raz trzeci w tym sezonie. Jak to niepowodzenie zostało przyjęte przez niebieskich?
Rzadki moment, no tak się zdarzyło, że mamy taki sezon, mamy taką rundę, że jest rzadko, ale ja jako trener jestem tego świadom i tak jak cały czas mieliśmy jakieś serie bez porażki, staraliśmy się podchodzić do tego bardzo spokojnie, bardzo realnie oceniając swoje możliwości i tak samo jest po porażce, bo mówię, po, po deszczu zawsze przychodzi słoneczko wcześniej czy później, więc my też tak musimy się nastawić i to, że my przegraliśmy z Niecieczą, przegraliśmy, widocznie byli w tym dniu lepsi od nas, widocznie na ten dzień byli lepiej dysponowani, dysponowani, prezentowali się korzystniej, bo my obojętnie jakie mamy uwagi do tego meczu i mamy na pewno i, i gdzieś tam analiza nam wskazuje pewne czynniki, też jesteśmy niezadowoleni z realizacji zadań naszych przede wszystkim, ale to, to są nasze problemy, ale tu trzeba podejść, podejść do tego uczciwie i rzeczywiście Nieciecza w tym dniu wygrała z nami zasłużenie, obojętnie jak popatrzymy na to, Przez jakiś pryzmat kontrowersji, jakiegoś niezadowolenia z naszej strony. Także y, trzeba traktować to jako normalne kolejne spotkanie ligowe, bo Ruch Chorzów na dzisiaj nie jest takim zespołem, żeby mógł zdominować tą ligę i wygrywać wszystko. I, i wiem, że niekiedy się nawet musimy tłumaczyć z tego, że wygraliśmy jeden zero, bo to też się nie podoba, więc no, no tak, tak jest.
No nieczęsty to jest, że tak powiem, widok porażek naszej drużyny, ale jak ją przyjęliśmy? No myślę, że wyciągnęliśmy wnioski z tej porażki, zobaczyliśmy, co, co, co było nie tak, a jak na nas zareaguje, to się okaże w czwartek, ale myślę, że może na nas zadziałać tylko mobilizująco i w taki sposób, że, że damy z siebie maksa i poprawimy te błędy, które były z Termalicą. No tak jak już mówiłem, na pewno będziemy chcieli zamazać tą porażkę, teraz dobrym występem przede wszystkim, no i zgarnąć, zgarnąć trzy punkty.
Nasz czwartkowy rywal zajmuje obecnie siódme miejsce w ligowej tabeli z dwupunktową stratą do strefy barażowej. Podbeskidzie ma aspiracje, by włączyć się do gry o czołowe lokaty. A to zapowiedź trudnego meczu, ale i wielkich emocji.
Latem, kiedy pamiętam, graliśmy z nimi sparring, yy, wydawało się, że to zespół bardzo od nas oddalony, tak, pod kątem takim personalnym, pod kątem organizacji gry. My naraz jesteśmy, toczymy z takimi rywalami pojedynki jak równy z równym. Myślę, że podobnie będzie teraz w tym naj-, najbliższym naszym spotkaniu. To nie będzie tak, że ktoś kogoś zdominuje, że ktoś będzie prowadził grę, będzie stwarzał, stwarzał mnóstwo sytuacji. My musimy wrócić do naszej konsekwencji, do naszych takich bardzo usystematyzowanych działań. Też musimy cały czas pamiętać, że na boisku jest przeciwnik, dobry przeciwnik, który potrafi wykorzystywać nasze błędy i, i to są te rzeczy, o których musimy doskonale być na to, na to przygotowani.
Po jesiennej porażce z Ruchem drużynę Podbeskidzia przejął trener Dariusz Żuraw. Od tamtej pory Górale przegrali tylko raz, na początku marca ze Skrą Częstochowa. Poza tym wygrywali pięciokrotnie i zanotowali aż dziesięć remisów. Osiągane wyniki nie oddają jednak w pełni potencjału, jakim dysponują w Bielsku.
No, bardzo dobry zespół, trzeba przyznać, jak się przypatrzyć bliżej, nie tylko dorobkowi punktowemu czy miejscu w tabeli, ale w jaki sposób ten zespół gra i dokładniejszym statystykom, no to można zauważyć, że to jest zespół, który wymienia najwięcej podań w tej lidze na przykład. W jedynym przegranym meczu za kadencji trenera Żurawia, czyli meczu przegranym w Bełchatowie ze Skrą Częstochowa, wymienili osiemset podań. To jest wynik top, wydaje mi się, nie wiem. Krakowska piłka to za mało, wymieniają mnóstwo podań. Jeżeli chodzi o procentowe posiadanie piłki, to są w pierwszej trójce, więc jest to zespół, który po prostu gra w piłkę, gra dobrze w piłkę, potrafi się przy niej utrzymać, potrafi zdominować zespół rywala. Oglądając ostatni mecz Podbeskidzia ze Stalą Rzeszów też, to się potwierdziło, że to jest zespół, który ma w swoich szeregach wielu piłkarzy, którzy potrafią bardzo dobrze operować piłką. Natomiast, co też jest bardzo symptomatyczne, ten zespół jest oparty na dwóch zawodnikach, którzy strzelają bramki, czyli Biliński i, i Goku. Także na pewno trzeba się tym dwóm snajperom po prostu bliżej przyjrzeć. Znowu powiem to, co zwykle mówimy, czyli kluczem do, do Zwycięstwa w tym meczu jest nasza dyspozycja i, i nasz zespół, i na tym będziemy się skupiać.
Z trzydziestu siedmiu ligowych bramek zdobytych w tym sezonie przez Podbeskidzie blisko siedemdziesiąt procent na swoje konto zapisali wspomniani Kamil Biliński i Juan Roman, z którym trener Ruchu Jarosław Skrobacz miał okazję współpracować w Miedzi Legnica.
Ciekawe, bo raz, że Jean Roman to uważam bardzo dobry piłkarz i na dzisiaj, jeśli, jeśli mam gdzieś to ocenić, to myślę, że w Legnicy zrobiono ogromny błąd, że się go pozbyto, bo myślę, że to jest zawodnik lepszy od wielu, którzy dzisiaj są w Legnicy. Jest Krzysiek Drzazga, wiadomo, że on po kontuzji gdzieś tam odszedł, ale to też zawodnik, który, który prezentuje się dobrze, bardzo dobrze. No jest Kamil Biliński, to są zawodnicy, którzy ta siła ofensywna naprawdę jest, jest bardzo mocna, stąd też sporo tych strzelanych bramek. Sporo też, sporo też tracą, więc na pewno zespół, który potrafi, potrafi grać, który też jest taki ustawiony bardzo, myślę, na, na tą grę taką ładną, przyjemną dla oka, stąd może im czasami brakowało tej dyscypliny takiej, powiedzmy, w defensywie.
Od ponad dwóch tygodni sztab szkoleniowy Ruchu dysponuje nowym sprzętem ufundowanym przez Stowarzyszenie Kibiców Wielki Ruch i United Blue Fans. Nowoczesny dron oraz kamera szerokokątna stanowią dużą pomoc w codziennej pracy, zwłaszcza w aspekcie analizy gry.
Dron to niezbędny sprzęt do analizy oraz monitoringu naszej pracy. Daje nam pełną dowolność perspektywy oraz wysokości nagrania. Najważniejsza korzyść, jaka jest z posiadania drona, to możliwość analizy zarówno w meczach kontrolnych, jak i na treningach. Kamera do analizy podczas meczów ligowych daje nam możliwość spojrzenia z szerszej perspektywy całego boiska, a nie tylko jak to ma miejsce podczas transmisji telewizyjnych. Urządzenia są wsparciem procesu treningowego, które pozwalają nam jeszcze lepiej zoptymalizować naszą pracę. W imieniu klubu i całego sztabu chcieliśmy bardzo podziękować za sfinansowanie sprzętu, który pomaga nam w codziennej pracy, Stowarzyszeniu Wielki Ruch oraz United Blue Fans.
Przed nami już ósma tegoroczna seria gier, która z pewnością przyniesie kolejne przetasowania w ligowej tabeli. Świąteczna kolejka zostanie rozegrana w trzech turach. Najpierw w Wielki Czwartek o punkty walczyć będzie nie tylko Ruch, ale także nasz poprzedni rywal, Termalica, która zagra na wyjeździe z ostatnią w tabeli Chojniczanką. W Wielką Sobotę najciekawiej będzie w Niepołomicach, gdzie Puszcza podejmie rozpędzoną Wisłę. dwudziesta szósta kolejka zakończy się we wtorek meczem Górnika Łęczna z liderem z Łodzi. Wspomniany Ł K S zwiększył swoją przewagę nad Ruchem do pięciu punktów. Do niebieskich na dystans jednego oczka zbliżyła się Wisła, a trzy punkty traci Termalica, która na dodatek ma do rozegrania jedno zaległe spotkanie. Ze strefy spadkowej wydostała się Skra. Pod kreską znajdują się obecnie Chojniczanka, Sandecja i Odra.
To będzie bardzo piłkarski Wielki Czwartek i nie chodzi nam tylko o mecz Ruchu z Podbeskidziem. Tego dnia ciekawe pojedynki czekają także nasze zespoły juniorów i rezerw. Jako pierwsi do rywalizacji staną nasi juniorzy starsi występujący w lidze makroregionalnej. O godzinie jedenastej na Kresach dojdzie do derbowego spotkania z G K S-em Katowice. Na godzinę szesnastą przeniesiemy się na boczne boisko stadionu przy Cichej, gdzie walczące o awans do czwartej ligi rezerwy Ruchu podejmą A K S Mikołów. Wieczorem wszyscy udajemy się do Gliwic kibicować niebieskim w spotkaniu z Podbeskidziem. Wstęp na mecze juniorów i rezerw jest darmowy, natomiast na starcie z góralami wciąż można kupić bilet. Zapraszamy do naszych punktów stacjonarnych oraz na bilety kropka k s ruch kropka com.
No to jadymy niebiescy z konkursem. Teraz napiszcie w komentarzu, jako będzie dokładna frekwencja na szpilu z Podbeskidziem. W to trefi, albo będzie najbliżej dostawał od nas bon o wartości stu złotych do wykorzystania w strefie kibica. A w to nie ma jeszcze biletu na szpil z Podbeskidziem, to gańba! Więc włazić na stronę bilety kropka k s ruch kropka com i kupować. Tak jak ultrasy powiedziały, gańba nie być na tym szpilu. Widzimy się w Gliwicach. Czas na szpil!
A takiego widoku w tle już nigdy nie zobaczymy.